Polski pisarz został przyłapany na okradaniu klientów sklepu na Islandii. Agnieszka Kołodziejska po 17 latach odchodzi z Radia Zet. Druzgocące wieści. Nie żyje raper Pounou. Tylko u nas. Dlaczego coraz młodsze gwiazdy decydują się na zabiegi medycyny estetycznej? To jest totalna głupota. Coraz częściej w mediach społecznościowych możemy usłyszeć o zabiegach medycyny estetycznej. Wiele młodych gwiazd decyduje się na inwazyjną zmianę wyglądu, ale czy tym samym nie tworzą niebezpiecznego trendu, który negatywnie wpływa na młodych ludzi? O tym porozmawiałam z lekarzem oraz psycholożką. W mediach społecznościowych od lat możemy obserwować gwiazdy, które poddają się zabiegom medycyny estetycznej. Wiele z nich obawia się upływającego czasu oraz faktu, że zmieniający się wygląd może odebrać im pracę. Liczne relacje, w których celebryci chwalą się kolejnymi metamorfozami, stały się chlebem powszednim. To już po prostu nikogo nie szokuje. Dziwić może jednak fakt, że częściej słyszymy o coraz młodszych osobach, które poddają się inwazyjnym zabiegom czy operacjom. Nie tak dawno kontrowersję wzbudziła Julia von Stein, która w wieku 28 lat postanowiła pójść pod skalpel i wykonała lifting twarzy. Tę samą operację z okazji 40. urodzin wykonała Blanka Lipińska. Za granicą głośno było o przemianach Kylie Jenner, Belli Hadid czy Miley Cyrus. O narastającej fali zabiegów, którym poddają się młodzi ludzie, porozmawiałam z lekarzem medycyny estetycznej Krzysztofem Gojdziem oraz psycholożką Magdaleną Chorzewską. Dominika Tajner po metamorfozie ma problem ze skórą. Czeka ją operacja. Dominika Tajner opowiada w mediach o tym, jak udało jej się schudnąć. Przed celebrytką jest jeszcze pewien zabieg, o którym opowiedziała w najnowszej rozmowie. Dominika Tajner stała się rozpoznawalna w polskim showbiznesie jako córka Apoloniusza Tajnera i żona Michała Wiśniewskiego, z którym rozwiodła się w 2019 roku. Obecnie skupia na sobie światła reflektorów ze względu na imponującą przemianę wizerunkową. Wielu zazdrości Tajner i wciąż wypytuje, jak udało jej się schudnąć. Sama zainteresowana rozwinęła ten wątek i wspomniała o operacji. Dominika Tajner musiała zgłosić się do chirurga. To czeka ją już wkrótce.
Regularne treningi i dieta czynią cuda, o czym przekonała się była partnerka znanego wokalisty. Tajner jest zadowolona ze swojego ciała, ale przeszkadza jej nadmiar skóry na brzuchu. Wiele osób myśli, że po mojej metamorfozie całkowicie się zoperowałam, ale to nieprawda. Mam jedynie problem z nadmiarem skóry na brzuchu, który pozostał po dużej utracie wagi. Nogi i ręce ładnie się wchłonęły, ciało się ujędrniło, a pośladki staram się odbudować treningami, zdradziła Jastrząb Post. Wkrótce będzie musiała przerwać aktywność fizyczną, ponieważ po zabiegu czeka ją rekonwalescencja. Zdecydowałam się na zabieg chirurgiczny. Nie chodzi o tłuszcz, bo tego już nie ma, to czysto estetyczna kwestia. Czeka mnie operacja usunięcia nadmiaru skóry, po której planuję około 8-tygodniową przerwę od treningów. Wszystko będzie zależało od tego, jak szybko się zregeneruję i kiedy lekarz pozwoli mi wrócić do aktywności, przekazała. Co ciekawe, bliscy Tajner już zastanawiają się, kto będzie się nią opiekował po zabiegu. Może liczyć na ogromne wsparcie. Polski pisarz został przyłapany na okradaniu klientów sklepu na Islandii. Wydał oświadczenie. Pisarz i krytyk literacki Jarosław Czechowicz opowiadał o swoim życiu na Islandii. Jak się okazuje, z powodu kradzieży, których się dopuszczał, jego pobyt w tym kraju dobiegł końca. Islandia przyciąga wielu Polaków. W tym kraju zdecydował się zamieszkać pisarz Jarosław Czechowicz, który na co dzień prowadzi w mediach społecznościowych profil Islandia na zawsze. Słowa na zawsze w jego przypadku nie były jednak wiążące. Czechowicz musi opuścić wyspę. Wszystko przez kradzieże, których dopuszczał się, pracując w sklepie. Mieszkał na Islandii i dopuścił się kradzieży. Musiał opuścić wyspę. Jarosław Czechowicz na co dzień mieszkał w mieście Isafjordur na Islandii. W mediach społecznościowych opisywał swoje życie i chętnie publikował zdjęcia natury. Pisarz, który ma na koncie kilka wydanych książek, poważnie jednak podpadł. Okazuje się, że Czechowicz dopuścił się kradzieży w sklepie, w którym na co dzień pracował. Portal ruf.is ujawnił 20 października kulisy zwolnienia dyscyplinarnego pracownika sklepu Netto w Isafjordur. Ten przez kilka miesięcy dopuszczał się oszukiwania klientów. Mężczyzna, pracując na kasie, dodawał do rachunków klientów paczki papierosów, których nie kupowali.
Jak ustaliła redakcja, oszustwa trwały co najmniej od czerwca do połowy października. Sprawa wyszła na jaw, gdy jeden z klientów opisał incydent na Facebooku, przekazał islandzki serwis. Ujawniono, że kasjer przyklejał sobie na rękę kody kreskowe z paczek papierosów i skanował je niepostrzeżenie razem z produktami, które kupowali klienci. Nagrania z monitoringu wskazują, że liczba paczek dodawanych do rachunków mogła wynosić nawet 40 miesięcznie, dodano w artykule. Jako że Isafjordur zamieszkuje 3000 osób, szybko zorientowano się, że chodzi o Czechowicza, choć na portalu nie przekazano informacji dotyczących tożsamości sprawcy. On sam przyznał się jednak do popełnionego czynu. 25 października przeprosił za swoje zachowanie poprzez wpis na Facebooku. Wiem, że to, co zrobiłem, zniszczyło zaufanie Islandczyków, Polaków mieszkających na Islandii i całej społeczności fiordów zachodnich. Ludzie, wobec których zawsze byłem miły i uprzejmy, mają pełne prawo czuć złość i rozczarowanie. Co więcej, zaszkodziłem reputacji Polaków na Islandii. Krzywdząca jest opinia, Polacy nie są złodziejami. Ja nim jestem. Przepraszam za wszystko, co zrobiłem. Nic mnie nie usprawiedliwia. Proszę o wybaczenie, podkreślał. Agnieszka Kołodziejska po 17 latach odchodzi z Radia Zet. Nie ukrywa, jaki jest powód. Agnieszka Kołodziejska postanowiła zakończyć swoją współpracę z Radiem Zet. Z redakcją żegna się po 17 latach. Agnieszka Kołodziejska od 17 lat była związana z Radiem Zet. Jej charakterystyczna barwa głosu i pozytywne usposobienie stały się dla słuchaczy znakiem rozpoznawczym. Teraz jednak popularna dziennikarka postanowiła postawić na zmiany i rozstać się z pracą w rozgłośni. W mediach społecznościowych wyjawiła powody swojej decyzji. Agnieszka Kołodziejska odchodzi z Radia Zet. Czas, żebym częściej siedziała w samolocie. Agnieszka Kołodziejska wrzuciła na Instastories zdjęcie z samolotu. Rozbawiona przyznała, że ma obawy, ile wiadomości otrzyma po wylądowaniu. Postanowiła poinformować obserwatorów o swojej decyzji. Aż się boję, ile wiadomości znajdę w skrzynce po wylądowaniu. Tak, po 17 latach odchodzę z Radia Zet. Gdybym miała odpowiedzieć jednym zdaniem na pytanie, dlaczego, powiedziałabym, że już czas, żebym częściej siedziała w samolocie niż w radiowym studiu, napisała dziennikarka na Instagramie. Agnieszka Kołodziejska dla etatowej pracy w radiu rezygnowała z innych projektów. Co ciekawe, Agnieszka Kołodziejska nie podjęła jeszcze decyzji, co dalej.
Do końca grudnia dziennikarka będzie pojawiać się jeszcze na antenie Radia Zet w popołudniowym programie Razem Lepiej, który prowadzi razem z Robertem Karpowiczem. W rozmowie z Press Serwisem Kołodziejska stwierdziła, że dotychczasowemu pracodawcy dała już wszystko, co mogła. Mam wrażenie, że Radio Zet dało mi już wszystko, co mogło. I ja też dałam mu wszystko, co miałam. Więcej nie może, a ja bym chciała więcej, powiedziała. Dziennikarka podkreśliła, że praca w dużej radiostacji na cały etat wiązała się z tym, że musiała rezygnować z propozycji innych projektów, które się pojawiały. Ze względu na etatową pracę wielu rzeczy nie mogłam robić. Zdarzało się, że musiałam brać urlop w radiu, żeby zrealizować inne projekty, jak na przykład wyjazdy na nagrania programu Polacy za granicą dla Polsat Play, powiedziała Kołodziejska. Wszystko wskazuje jednak na to, że koniec współpracy z Radiem Zet nie oznacza dla dziennikarki końca radiowej kariery. Sama stwierdziła, że nie sądzi, żeby powiedziała w radiu ostatnie słowo. Druzgocące wieści. Nie żyje raper Pounou. Słowa Sokoła przejmują. Wojtek Sokół przekazał 6 listopada smutny komunikat. Zmarł jego przyjaciel ze środowiska rapowego, Pounou. Co wiadomo na ten temat? Rafał Poniedzielski to postać znana w środowisku hip-hopowym pod pseudonimem Pounou. Wiemy, że muzyk zmarł w wieku 49 lat, opuszczając rodzinę oraz przyjaciół, wśród których nie brakuje znanych osobistości ze świata muzyki. W sieci pojawiają się wpisy dotyczące śmierci rapera. Zobaczcie, co przekazano w jednym z nich. Raper Pounou nie żyje. Wojtek Sokół, kocham cię bracie. Dzisiaj umarł mój przyjaciel, człowiek, z którym zacząłem nagrywać rap, legenda i indywidualista. Szalenie zdolny, jeszcze bardziej uparty. Kocham cię bracie. Pounou, do zobaczenia kiedyś, napisał Wojtek Sokół na Instagramie. Pod wpisem dotyczącym zmarłego rapera nie brakuje kondolencji. Żegnaj kochany przyjacielu, na każdego z nas. Ripe kochany, poczciwy Pounou, spoczywaj w pokoju, bardzo mi przykro, sparaliżowało mnie. Nie mogę w to uwierzyć. Do zobaczenia po tamtej stronie bracie, czytamy komentarze. Zaznaczamy także, że jako pierwszy o śmierci rapera napisał w sieci Zip Skład. Żegnaj bracie! Pounou 1976-2025 mogliśmy przeczytać. Raper Pounou i historia kariery.
Kochał scenę ze wzajemnością. Autor takich utworów jak Nieśmiertelna nawijka Zip Składowa, W aucie oraz Szczerze spełniał się jako raper oraz producent. Był ogromnym fanem programu YOU MTV Raps i to właśnie wskutek formatu myślał nad rozwojem kariery muzycznej. Zaczął rozwijać się artystycznie w 1996 roku, tworząc duet TPWC razem z Wojtkiem Sokołem, z którym miał świetny kontakt. Współtworzył grupy Zip Skład oraz Zipera, zna je każdy wieloletni słuchacz polskiego rapu. Po Unou wydał pierwszy album Hołd w 2002 roku. 2 lata temu z kolei światło dzienne ujrzał inny projekt rapera. Chodzi o grę miejską Dawaj z nami. Celem całego przedsięwzięcia było przybliżenie młodszemu pokoleniu tego, czym jest polski hip-hop. Warto wspomnieć także o działalności charytatywnej rapera. Poniedzielski w 2006 roku założył fundację Hej Przygodo, w ramach której wspierał młode talenty, które nie miały wystarczającego zaplecza do stawiania pierwszych kroków w karierze muzycznej. Bądź na bieżąco, zaobserwuj oraz dołącz do naszej społeczności. Ciekawe najlepsze gorące ze świata gwiazd. Nie przegap najważniejszych wiadomości na portalu plotek.pl i śledź nas na Facebook, Instagram, TikTok i YouTube.